No zobacz, było to?
Nie przypominam sobie.
Też sobie nie przypominam, żebym to wcześniej... No! No widzisz, zapłacił i od razu pay to win.
Co mówisz, że co?
Zapłaciłeś za skina i od razu wygrałeś meczyk.
Od razu wygrany mecz. Jeszcze solo by mi się przydało chociaż raz wygrać w tym sezonie, bo... Tak.
Gdzie ta skrzynka? W sumie tu nic nie ma, to jakieś w budowie, same karton gipsy wszędzie.
Tak, jakiś kuźwa taki. Niedokończony ten budynek jest. No kurwa, to coś mocno tam biorą dookoła nas.
Gdzieś mi tu mryga skrzynka cały czas, nie wiem gdzie.
Może są pod podłogą.
Sprawdzałem, nie ma piwnicy. A, w dachu jest. Dobra. Nic tu nie było, strata czasu.
Co to tak brzęczy?
Można powiedzieć, tamten mecz był taki snajperski mocno.
Mhm. Miałem 4 zabitych w tamtym.
Ja też 4.
Co się
O, dostałem
Dwa ognie wzięty.
na 2 baty. Elżbieta dzieci uczy.
Ktoś musi.
Czego mogą się od ciebie nauczyć, nie?
Dokładnie. Picia wody i brzydkich wyrazów.
Co do kurwa, nie. O. To sprzątnięcie tych kolesi było dobre, bo amunicji to mam od jasnej cholery.
Ja mam mało.
Jeszcze by się przydały armaty jakieś porządne.
Mi by się przydał pistolet. O, może ten.
Snajpereczka by mi się przydała.
Muszę zadać obrażenia z trzech kolorów pistoletów. Z dwóch mam zadane.
Dobra.
Na pewno zielony, a pozostałe to nie wiem.
Jesteśmy w kółku, w samym środku. Jeszcze amunicja.
W kakaowym siku.
W kakaowej dziurce. Tu jest skrzyneczka.
A też dobre było, jak poszli ten do tego <clears throat> jakiegoś tam farbia, tego znaczy co, a co spotkali tego Gutenberga.
Gutenberga tam u tych kopistów książek.
Ta, co w ogóle ten kopista, on jakieś tam obrazki jakieś takie sprośne robił.
Tak, świńskie robił, no, się dobrze sprzedają.
A ten Gutenberg właśnie pokazywał z tą czcionką, a specjalnie źle tu wpisałem, żeby wam pokazać, jak szybko to poprawię.
Dobry. Ale w ogóle jakoś się zaczął przygotowywać chwilowo, oni tacy patrzą na niego, on tam układa te klocuszki. Nie, to się nie tego. Nie.
Ta, ale to się nie, coś tam, nie ma przyszłości, coś tam, coś tam.
To takie coś tam.
A potem w końcu, nie, to jednak przełomowy wynalazek, coś tam, a no to będą panowie inwestować? Nie. I koniec rozdziału.
Ojejku. Ta książka jest zabawna, nie? Później spoważnieje trochę.
Mhm.
Nie wiem, czy to na plus, czy nie na plus. Sam to ocenisz.
Ta ich ekipa jest fajna.
No, bo są tacy kurwa. No, każdy jest taki indywidualista. No.
Reinmar to jeszcze taki, wiesz, za tą swoją zakochany.
No, zakochany tam jeszcze w tej. Powiem ci, że idziemy gdzieś, czy siedzimy tu w tej dziurze? Ja nie mam żadnej normalnej broni.
Niedaleko nas są te robociki.
No to dawaj, sprzątniemy towarzystwo. Możemy sobie w ogóle nabrać ich. Masz jakiegoś zabitego?
O ile jeszcze są?
A no masz jednego, ja też mam jednego.
Jednego.
Ale też ciekawe, czy te postacie, które są wymieniane, ci święci, ci jacyś tam, wiesz, czy to są faktycznie postacie historyczne?
Tak, zgadza się. Biskup Oleśnicki to wszystko, wszystkie te to wszystko jest.
On też, jaki on oczytany, jakie to musiał mieć przygotowanie w ogóle do pisania tego.
No warsztat sobie cały, wiesz, przygotował, nie? Całe zaplecze. A co on tak dużo spłodził tych książek?
No nie. Zresztą wiesz, on długo siedzi też nad jednym tytułem, nie? Rok czasu pisał Toma, nie, że 2 miesiące.
Jest
O 17 jutro zebranie kurwańskiego przez...
Zebranie jakie?
Tu masz jeszcze robocika.
Ale to przez tego...
Przez Teamsa?
Ty też musisz być.
Nie mam czasu.
No. Tatrzański. Pieniński. Dziadowski.
Także książka spoko.
Idziemy. Wracamy chyba do miasta, nie?
Mhm. Tak, no tak. Bierzemy naszych przyjaciół zmechanizowanych. Teraz zobaczę, tam jest szare coś, jakby nieodkryte.
No faktycznie. Tam na tej, co ta chałupka jest tam na górce.
Mhm.
To tam?
No tam zaznaczyłem, tam jest. Mam szarą mapę tam.
I też mam szarą mapę, no to idziemy.
Zimno ci? Chodź. Nic, na pewno nic. Mhm.
No to jest jeszcze dalej za tym budynkiem.
Private property pisano. Nie wiem, co to za miejscówka. Pit stop. Odkryło mi się. Nic, w sumie nic tu nie ma. Ale skrzynki mi tu mirygają. O, niebieski pistolet. Muszę zadać z niego obrażenia, żeby nie wpadł.
Jakieś walizki wsypały się z samochodu.
Siwa skrzynia.
Masz jakąś snajpę albo coś takiego?
Nie mam nic.
No też nie mam nic. No,
To jest jakaś willa nadmorska. I coś tu jest poza tym?
tak.
A tam jest jakiś pomnik czegoś.
Chodźcie, moje robociki. Kom, kom.
Moje dwa będzie. Lecę. Nic tu nie ma.
Jak schować? My się nie będziemy chować. Będziemy zabijać. Albo zginiemy próbując. No, skrzynka koło nas. Dwie skrzynki koło na wprost nas lądują. O, słychać helikopter.
Helikopter, helikopter. Helikopter.
Helikopter w ogniu.
Między ten. Prujemy do niego? Akurat. Pięciu kuźwa jak do tego to może.
Nie wiem, czy te robociki nasze fajne się zaangażują tak to. Wyskoczyli czereśniaki.
Ciekawe, czy przeżyli?
No nie było, że ktoś ginie.
Nie, czapka są.
Albo do...
Co? Kurwa, robocik mi wlazł pod...
Ale mnie szybko rozwalił. I się uleczył, one się roboty nimi zajmują może. Tam jeszcze druga ekipa z górki. Dostałeś. Już po tobie.
Wiem, ale już cię leczę, kurwa.
Nie zdążysz, nie zdążysz.
Boże. Nie wychylaj się, bo tam już wtedy.
Leczę się w tym. O, dostałem ze snajpy. Następna ekipa leci. Tak, zgadza się. Kurwa, teraz ja leżę. <clears throat> Rozpierdol tego fiuta, bo przecież...
Dawaj do mnie się czołgaj.
Mhm.
Trzy nóżki słychać.
O, powaliłem kogoś granatem. Jeden gościu jest, jeden gościu. Jest.
Jest! Miał apteczkę jaką?
To spierdalamy, dawaj, burza.
Nie było apteczki. Kurde, ja nie mam.
Ja mam 3. Dawaj, chodź tu gdzie ja.
Po dwa zabiera. Idę, idę, ale ona po dwa zabiera. A, nie dam rady.
Masz, łap.
Nie zdążę! Po co że się w burzę rzucił?
Kurwa, czekaj, mam jeszcze 2. Ja muszę coś łyknąć, żeby cię móc ratować w razie co.
Dobra, już zdążyłem, może...
Tam do krzaka może.
Dobra, biegnę wprost, biegnę wprost, biegnę wprost. Mam 6 HP-ków.
Będzie ból.
Dobra, wyszedłem z burzy. Zejdę tu na dół. Dawaj mi tą apteczkę, majster.
Ale była zadyma, kurwa. Ale dojechaliśmy tych, kurwa, tego i tam oni się chyba sami między sobą dojechali. O, biegną, biegną następni, kurwa, tam są. Przed nami, przed nami.
Gdzie są?
Tam. Jest, jest, leci, leci, leci. Dobra.
Samotnik.
Ale może miał jakieś jedzenie.
Może by się
Jest apteczka, to ja wezmę, kuźwa, teraz. Bo jedną wyjebałem ci w burzę.
A co, nie masz już? Mhm. Dobra. No, jakbyśmy to wygrali, to by było, powiem ci.
Masz tą apteczkę, kuźwa? Ty.
Chcesz?
No daj, bo ja mam... Tak.
To już nie mam żadnej teraz.
Dobra.
A i się skończy przy tym domku, gdzieśmy wylądowali. 6 graczy, 3 ekipy.
6.
Może na CPN-ie coś kupię, nie wiem. O, na rybek, dobre i to. 4 aż, no to. Zacnie.
Ten rybek jest całkiem 25, ale tak szybko. Hap, hap, hap i...
O. No już nic nie da. Nie ma krzaka, nie ma krzaka, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Gdzie iść, gdzie iść?
6.
Czekaj, poczekajmy, poczekajmy.
Skąd oni
Idźmy z burzą.
Ja się stamtąd. Jesteście tam zamknij drzwi.
No dobra. Dawaj.
A to burza cię złapie. Poczekajmy chwilę.
Uszy ci się... Oho, już się coś dzieje.
No czekamy, czekamy.
Oni tu zaraz przyjdą do tego budynku naszego. Czekaj, zamknę drzwi.
Nie, bo on będzie w burzy.
<clears throat> Ale tam to było emocjonujące.
5.
Cudem żeśmy się kurwa wykaraskali z tego.
Ta, raz ty mnie ożywiłeś, raz ja ciebie.
5.
Ja widziałem dosłownie, jak ten snajper do ciebie strzelał. O, widzę ich. 5.
Trzech.
4. Raz 4, tak.
No to się zgubił w burzy.
Dla mnie to się mogą wszyscy zgubić.
Trzech.
Trzech!
Trzech!
Jeden gościu.
Jeden gość. Dobra.
Nie dajcie się teraz zabić, naprawdę.
Chodźmy z burzą, wiesz, mimo wszystko.
Idźcie do kółka albo do krzaka.
Czekaj, on będzie gdzieś z tamtej strony pewnie. Bo tam ktoś widziałem, jak skakał.
Za 40.
Żebyście się nie przeliczyli.
Bo żeby nas ze snajpy nie poskładał, kurwa.
50.
Nikogo nie widać.
To ty się myli.
Spokojnie, na spokojnie.
Tylko swoją gąbką, Magdalena.
Burza ruszyła.
Burza jest tam.
Idźcie.
Dobra, trzeba iść tak opłotkami. Jest! Ale ma cela. Już mnie trafił.
Buduj się. No buduj.
Już się buduje.
Oho. Ale wali mocno. Jeszcze, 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 jeszcze!
Kurde, ale mnie sieknął. Muszę się zjeść rybkę.
Rzuć w niego disco kulą!
No, ma ten.
Jeszcze, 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 jeszcze! Disco kula ci się udaje.
No już nie mam blisko kuli.
Aha. No dobra, to się zabuduj. No rzuć, rzuć, rzuć. Burza, zaraz uważaj na burzę oczywiście. Uważaj.
O kurde.
Rybkę zjedz.
Kurwysyn.
Nie mogę zjeść rybki.
No dobrze.
Z góry, z góry, z góry, z góry do mnie napierdalał.
O kurde.
Weź tego tak jakoś z zaskoczenia.
Tak.
A teraz możesz rybkę zjeść.
Jak go zaskoczysz? Nie da się.
No jeden w jednej, a drugi w drugiej.
Jest!
Jest! Cudownie!
Ła, dwa z rzędu!
Ja cię, ale jesteś zajebisty, super.
Ja.
Ale dostał.
Trzech zabitych miałem tylko.
To z jednej, to jest z drugiej.
Ale mecz był ładny.
Też miałem 3 zabitych.
Wy zrobiliście Marcina.
A wtedy po czterech. No ale było emocjonująco tam, nie?
O kurwa.
Jak żeśmy się tam ożywiali.
No.